Cykl Wielkopolskie Parki Krajobrazowe, emitowany na antenie naszej telewizji, został doceniony przez jury konkursu imienia Mieczysława Orłowicza. Program otrzymał wyróżnienie w kategorii Najlepsza produkcja telewizyjna.
Niewiele jest programów, które informowałyby o tym, jak ta Wielkopolska wygląda, jak wygląda przyroda, jak wyglądają zabytki. Tego jest niewiele na antenie i stąd się pojawił pomysł, aby taki program wyprodukować. No i powiedzmy bardzo skromnymi środkami, bardzo skromnymi siłami udało się taki program w ciągu pół roku stworzyć.
Wielkopolskie Parki Krajobrazowe.
W konkursie nominowanych było kilkadziesiąt produkcji telewizyjnych, m.in. program Kocham Cię Polsko, emitowany w programie drugim Telewizji Polskiej. Do tej pory powstało 12 odcinków Wielkopolskich Parków Krajobrazowych. Program ukazuje piękno oraz walory przyrodnicze i kulturowe naszego regionu. W przygotowaniu jest jeszcze jeden odcinek przedstawiający Nadgoplański Park Tysiąclecia.